Hej, widzowie, z tej strony Ender, dzisiaj znowu zagram w FNAF Help Wanted edycja Halloween. Zapraszam do oglądania. A więc sobie zagramy, myślę, że w Build a Mangle. Zbuduj mangle to jest według mnie dobra rozgrywka tutaj. Będziemy jechać z manglow maglownicą.
Welcome to the Fazbear Entertainment.
Już kliknąłem, halo. Czego ja go skipnąłem? Paki, co się dzieje? Bonnie, Balloon Boy. O nie! Ręka? Uuu. Co tu się dzieje? A, że muszę to wziąć. To też. To muszę... Nie! Dobra, głowa Balloon Boya się tylko zachowała. Czyli muszę brać itemki. To na pewno było. To też było. Kurde, wypierdzielaj z tą ręką, Fryderyku. Maska Boniego do mnie jedzie. A. Czego nic nie...
Well done. Let's see how you did.
Nic nie leciało do mnie. Co to jest? Czego tu jest noga Fryderyka?
Oh no, it looks like there aren't enough components.
E.
Perhaps the instructions were not clear. Perhaps you should seek employment elsewhere.
Instrukcje były niejasne. Instrukcje były niejasne. Dobra, o tym, o tego to ja się nie spodziewałem. <laughs> Instrukcje były niejasne, proszę pana.
Welcome to the Fazbear Entertainment Fulfillment Center.
Teraz nie skipuję.
Today, we are assembling animatronic performers. Each animatronic unit will bring joy to the children at one of our many Freddy Fazbear locations. Just place the necessary components in the assembly chute conveniently located at the front of your workstation. Each work order is unique, so gather only the components as shown on the quad monitor array. Use the high voltage shock buttons to gently remove any unwanted critters that stumble onto the assembly line. Now, let's get to work.
A czy mogę je walić? Te mm, fredziaczki. Uuu. Dobra. Noga, endo, Balloon Boyek. No już po typie. Noga była. To było. To nie wiem. Jest ten wirnik.
Eee, chyba nie. Kurde, nie złapałem fuck haku Foxy'ego, a chciałem. Noga Boniego. Noga Fryderyka też się przyda, tam leci. Głowa Endo.
Well done. Let's see how you did. Oh no, it looks like there aren't enough components.
O. Ile mam zrobić tego?
Perhaps the instructions were not clear. Perhaps you should seek employment elsewhere.
O, cześć, Mongol. No cześć, a o co chodzi? Cześć, o co chodzi? Cześć. Dobra. Let me re, re, replay this, replay this, please.
Come to the Fazbear Enter.
Nie chcę o nic walnąć. Noga, ręka, dużo rąk, dużo nóg, pazury, noga. O, ta noga dobra, ta noga też dobra. Albo nie jest dobra. O nie, weź tam, wypierdzielaj. No nie widzę, no i nie wziąłem przez niego parta. To też było. Czy jest, w sumie to też było. Nie zaliczyło. O nie, weź yy, mag, magl. Maglownica, proszę. Proszę o zaprzestanie tych działań. Eee,
Well done. Let's see how you did.
ile? Ile procent? siedemdziesiąt! O, to już jest dobrze.
Oh no, it looks like there are a few parts left over.
Co?
The system must do a random purge.
Nie, proszę.
Good enough.
Good enough? Jest dobrze? Yes!
Animatronic engineering is just that simple. See you next time.
Ciekawe, czy jest możliwe, żeby sto procent zrobić. To chyba jest niemożliwe. Jak te wszystkie rzeczy lecą, a nawet nie, nie ma całej, się całej listy przed sobą, to ciężko. Mm. Wow, tort! <coughs> Patrzcie, jak mogę w, widzowie ręką wyginać. Puh, patrzcie, ja wcale nie jestem cyborgiem, patrzcie na moją rękę. What the hell, oh my gosh. Jej, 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 dobra. Myślę, że będę chciał jeszcze raz spróbować ten corn, znaczy corn ride. Ride po prostu, żeby znaleźć wreszcie tego walonego Helpiego. I dla imersji sobie specjalnie wezmę krzesło. Wezmę krzesło.
Żeby na nim usiąść i czuć się jak w... w pojeździe. O! Jest Helpi! Nie widziałem go tu wcześniej. Ale super fajnie. No wracaj na swoje miejsce. Fredziaczku. Dobra, jest, musi być w lewo, o. Okej. Czy pojedziemy teraz w inne miejsce? O kurde, jesteśmy w FNAF, Freddy FNAF teraz, placówka. To ja FNAF dwa jest. Od jakiej jadę w ogóle? Co? Przecież nie kliknąłem tamtego przycisku nawet. Sprawie się otworzy? Okej. Kolejne, okej. Ciekawe. <laughs> I co to było? O! FNAF trzy? Oj, wyjeżdżamy stąd. Mmm, ciekawe. I na pełnej, na pełnym rozpędzeniu jedziemy. I co, i to koniec? A tu nie m-, o kurde.
Now, let's see how you did.
Co to jest wynik E? trzy tysiące, dobra. To szczerze nie pamiętam, czy to wszystko, ale... O, jestem zadowolony z siebie, zrobiłem się w prezencie, jestem zadowolony z siebie. Że się udało, tak szybko w sumie. Disappointment. Disa- Disappointment balls. Czy to można, czy jest przepis? What the hell? O, tu mam siurkę i tak. Corn Maze może być ciekawy jeszcze te, na teraz. I wracam do tego miejsca, gdzie byłem wcześniej. Klucz! Cześć! Wiem, że można robić takie trickshoty. Tylko profesjonalizm mnie zobaczycie, co nie? Jaki ja mam niebieski, czyli do tej bramy nie wejdę, prawda? Nawet jak spróbuję. Wypuść mnie! On jest za mną, on jest za mną, G G. O! Albo nie. Czy jest za mną, ale nie jest G G.
Okej, okruki. Co tak głośno? Spokojnie. To tylko ja. Hej, Mimi. No i gdzie jest ten skurczybyk? O, jest klucz. Jak tam dojść? Fox, Foxy, proszę nie. Foxy. Kurde. Co on to usłyszał i teraz do mnie biegnie? O, cześć. Cześć, Foxy. On chyba wraca. Poszedł... Kurde, myślałem, że poszedłeś w drugim kierunku. O! Czy co jest z tym skurczybykiem? Ej, gdzie? On to robi specjalnie, co nie? On to robi specjalnie. Proszę Foxy o zaprzestanie tych działań. Go trzeba dodżować, bo inaczej się nie da. Bo on wtedy nie widzi nas. Halo! O kurde. Znaczy jak się stoi przy za blisko kantor, kart, kartonu, to on nas nie jest w stanie zobaczyć, bo jest kurde ślepy. Mogę być wiedźmą, wilkiem. Czy to jest, czy to było zapowiedź Roxy? ROXAN Wolf? Ciekawe. Mucha. Słyszę muchę koło mnie. No chodź tu. No wraca się skubany w ogóle. Cóż za dżentelmen. Czego on zaczął biec przez chwilę? Proszę nie. A tam jest niebieska brama, można wyjść. No ma gdzie się schować, już myślałem, że nie ma gdzie się schować.
Dobra. Esz, to teraz trzeba szybko wrócić tam. I speedrun do bramy. No nie, G G! Kurde, chciałem tylko wyjść. <laughs> Chciałem wyjść, a tam wyjścia nie mogę znaleźć jeszcze raz. Cześć Foxy. Wcale mnie nie widzisz. Wcale, ale to wcale. Wcale mnie nie zauważyłeś. Udajesz. Fox, Foxy, udajesz. Ty udajesz. To było ciekawe, gdzieś tu jest klucz, bo widziałem z... O tu. Mam niebieski klucz, czyli teoretycznie mogę się wracać na drugi koniec i otworzyć tą bramę. Gdzie to jest metalowa barierka? O kurde! Foxy, ale mnie wystraszył ten cień. Speedrun, speedrun. Kurde, zaczepiłem się. Nie widzisz mnie? Szybko. Cześć wrony, ominę was. O, nie zareagowały. Wytresowane. Chyba to jest środek, albo jeszcze nie. Skubany biegnie. Muszę poczekać na niego, bo się niecierpliwy. Dlaczego się tak, Foxy, niecierpliwisz? Dlaczego? Tymczasem jak kiedyś, jak ja kiedyś nie trafię w ten, ten i się wywalę. To będzie spektakularne wypierdzielenie się. Biegnij. On tu wyjdzie. Okej. Albo nie. Za mną. Ty, bo zawsze już wszystkie klucze chyba zbiorę. Z takim tempem. To jest książka to niebieskie. Myślę, że to po prostu jest poziom naładowania baterii, a to nie. Jeszcze raz go odwalę i pójdę tam na prawo. Tu idzie. Cześć Foxy. Okej, to było bliskie, bliskie spotkanie. Pozdrawiam, biegnę tutaj. Cześć. Biegnę tutaj, czy tutaj coś jest? Jest! Chyba wyjście. Jest! Wyjdę! Esz? Esz, wygrałem. Wygrałem. Jaka sigma, ale już mi się... O, to jest ten najlepszy cupcake'owy, kurde. Koszyk, mogę tu wszystko przechowywać w środku i się... I to ma fizykę, kolizji w środku, ale fajnie, cukierki mogę tu wsadzać, ale fajne. Ale fajne. Fajne, co z tego, że tutaj... Że tutaj jest to samo.
I też mogę wziąć cukierka i zrobić tak. O, dobra. Zostawiam sobie resztę na później. E, widzowie, to by było na tyle. To jest taki krótszy odcinek, bo nie mam czasu już. Ale mam nadzieję, że wam się spodobało. Zapraszam do subowania, lajkowania. Cześć, po!